Jarmuż, który wysiewałam kilka dni temu, już kiełkuje, więc muszę go szybciutko wrzucić pod światełko. Nie wiem, dlaczego te nasiona są na powierzchni, chyba zapomniałam je przysypać, także tak raczej nie powinno być, ale myślę, że się nic złego nie stanie, zobaczymy. Mam taką fajną lampkę własnej roboty. Muszę ją powiesić. Działa. Teraz już folię zdejmuję, ale muszę uważać, żeby ziemia nie przesychała za szybko. Mam takie cytrusiki z nasion. To są raczej cytryny, ale nie mam pewności, bo one mają ze cztery lata. Takie ładnie wyhodowałam, ale obcinam je co roku, bo nie chcę, żeby rosły za duże i przez to pewnie też nie kwitną. Przechowuję je w domu. Mam cztery takie krzaczki w pomieszczeniu, gdzie jest około osiemnaście stopni Celsjusza. I co roku walczę z przędziorkami i tarcznikami. Musiałam przestawić jarmuż pod drugą lampę, bo jednak ta pierwsza coś tam się rozlutowało, muszę to poprawić, nie wszystkie światełka palą. Tą lampkę tutaj mogę obniżać, bo ona jest na haczykach, ale na razie nie chcę tego ruszać. Tylko sobie podniosłam, to jest ten jarmuż. Podniosłam sobie go na pojemniczku, żeby wyżej leżał. Jest teraz strasznie sucho. Mam takie doniczki pod drzewami, na które nawet jeśli śnieg będzie padał, no to nie doleci, więc muszę je podlewać. Barwinek jest akurat dość odporny na suszę, ale tutaj mam jeszcze Muehlenbeckię Wire Wine, którą chciałabym przezimować. Ona kiepsko wygląda. Pewnie troszkę przez mróz, ale pewnie też przez brak wody. Ona powinna tutaj zimować, zobaczymy. No i tu mam też hortensje w doniczkach, no to też warto je podlać, bo hortensje lubią wodę.
Dzień dobry. Zamówiłam sobie ostatnio nowe nasionka pelargonii. Pierwszy raz takie. No i pelargonie trzeba wysiewać teraz, żeby zdążyć na sezon, więc to dzisiaj zrobię. Mam tutaj przygotowaną ziemię, aurę zmieszaną z bakteriami, z piaskiem, perlitem i z ziemią okrzemkową, żeby jak najbardziej wyeliminować jakieś robactwo, które ewentualnie się tutaj może zalęgnąć. Dzisiaj jest dwudziestego piątego stycznia. Dzisiaj też wysiałam trawkę kotkowi, bo już wcześniejsza resztka już zeszła. Mój kotek uwielbia zielsko, więc kupiłam mu aż kilo na nasion, żeby wystarczyło mu na jakiś czas. Dobra, tutaj mamy bardzo mało nasionek, ale to nawet lepiej. Zawsze tego się robi za dużo w pewnym momencie. Kotkowi wysiewam nasionka w zwykłej ziemi, bez żadnych dodatków, bo nie chcę, żeby te różne bakterie, które są dobre dla roślin, żeby zaszkodziły zwierzęciu. No i jedno gotowe. Troszkę przysypię ziemią. Taką fajną mam łopatkę. Tutaj rabatowa, bluszczolistna. Też jest tylko dziesięć, trochę szkoda takiego dużego pojemnika. Przygotuję mniejszy. Taki jest fajniejszy. One są bez odpływu, bo ja to będę monitorować, czy to nie jest za mokro. Niby dziesięć sztuk tutaj jest. I co? I przysypuję.
I podlewam. Pelargonie można hodować na parapecie. Nie potrzebują one aż tak dużo światła. Więc ja spróbuję. Jak zobaczę, że się wyciągają, to wtedy je wrzucę pod światło. Przykryję je folią, żeby za szybko nie wysychały i postawię na parapecie.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold.